Witam pięknie w Robloxie i dzisiaj zagramy razem z Dominiką w koszenie trawy. Będziemy ogrodnikami, <laughs> zobaczcie tylko. Mam tutaj swoją pyk kosiarkę. O nie, jak ona jest zardzewiała. Słuchajcie, tak więc zaczynamy gierkę. Zobaczymy, co ona ma tutaj do ukrycia, dlatego że totalnie nie wiedziałem, co to jest. I zobaczcie, mamy tutaj jakieś jajka, które są naprawdę dużo warte, więc mam nadzieję, że wystarczy mi paliwa, żeby skosić całą tą trawę. Zobaczcie na to, jak kosi się przyjemnie, jak od razu lepiej to wygląda. O Jezu, bo, o, o kurde, a co się zrobi ze skałą? Czy skała się... O, skała się psuje od kosiarki? O co chodzi? Powinno być totalnie odwrotnie. To kosiarka powinna się psuć od skały, ale dobra, czemu nie? Pasuje mi to. Okej, rozwalono i dziób. O, kasa! Kasa, kasa, to mi się podoba. Dobra, mam sto trzydzieści, sto czterdzieści dolarów. Bardzo szybko się zarabia kosząc trawę, dlatego jak chcecie zarobić w tą wakacje, na przykład pójdźcie do sąsiadów, zapytajcie, czy nie chcą, żeby skosić im trawę za jakąś dyszkę czy dwie i zobacz. O! Okej, wracam tutaj, bo musimy znowu napompować naszą kosiarkę benzyną. Wypełnij, wypełnij zbiornik. Tu, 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 tu. Jak tam, Dominika, ci się kosi trawę?
Ej, a ty kosisz tylko trawę, czy kosisz też właśnie kamienie?
Koszę wszystko, koszę drzewa nawet. Tu, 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 kosiarką.
Ej, ogarnij, że... Ogarniasz właśnie, że ja koszę kamień?
Co? Ale ja, wiesz co? Nie wiem, czy to się op-, czekaj. Czy to jest pradawne złote drzewo? No kurde, chciałbym je zniszczyć. Dobra, zobaczmy, czy możemy razem je niszczyć. Czy, czy jakby... E, o kurde, bardzo wolno to idzie.
Zniszczyłam jajko mrówki.
Ja chyba poczekam, aż będę miał ulepszenie jakiejś tej kosiarki, bo jak na razie bardzo słabo mi to idzie. I chciałem zobaczyć, o, boska kosiarka. Wow. Kurde, ej, ta boska kosiarka, bardzo chętnie bym ją kupił. Dobra, zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy.
Ej, Piotrek.
Tak, e, boska kosiarka, okej.
Skosiłam jajco i dostałam e, mrówkę.
Dwa razy kasa, czemu nie, wezmę. Dostałaś mrówkę? A po co ci mrówka? Dobra, mi się skończyło.
Nie wiem, ale różowa mrówka ze mną chodzi.
Nieskończony zbiornik gazu. Co jest grane? Nie, dobra, będziemy napełniać sobie, spokojnie. osiemset robuxów to zdecydowanie za dużo za to, żeby tylko zbiornik gazu mieć, kurczę, nieskończony. Dobra, i lecimy, wracamy. Tu, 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 tu. O, ej, teraz ja niby zarabiam podwójnie, bo sobie kupiłem takie ulepszenie, więc mam nadzieję, że rzeczywiście to działa. O, dobra. Ja jest, chciałbym kupić sobie jakieś pierwsze jajko, bo na tym mi najbardziej zależy, żeby kupić sobie pierwsze jajko, żeby zobaczyć, jak to działa wszystko, czy będę miał wtedy lepszą kosiarkę i tak dalej. Ej, handel tu jest. Możemy sobie wysyłać różne rzeczy, ale fajnie, nareszcie. Okej, tutaj mamy sklepik, pieniądze, maszyny. Ale maszyny kosztują tylko za robuxy? Czy mi się wydaje? Kup poprzedni, żeby... O, ale, aha, bo ten kosztuje... Okej, tutaj! Kupiłem kosiarkę kolejną. O, jak fajnie, pyk. Jest! Jest o wiele lepsze, jak szybko niszczy drzewo! Trzeba było tak od razu. Dobra, kolejna kosztuje dwa tysiące! Dużo kasy, dużo kasy, ale chciałem chcę zdjąć to drzewo, zobaczyć, Ile to mi da pieniążków? Uwaga, pyk, pyk, pyk. Okej, sporo. Dobra, kosimy dalej trawę. Mam... O, ten zbiornik mnie tak denerwuje, że trzeba go przez cały czas refilować.
Tak, ja też właśnie go napełniam.
Dobra, napełniamy i przy okazji zobaczymy sobie, słuchajcie, co to jest tutaj oto to miejsce, dlatego że to wygląda jak ulepszenie naszej kosiarki i może się okazać, że jest naprawdę tania i o, zwykły czołg. Okej, czyli to jest, żeby mieć więcej miejsca chyba w baku. Za czterysta biorę to. Ma pięćset, czyli tak naprawdę wychodziłoby na to, że ma trzy razy więcej niż ten poprzedni. Czy tak jest? Zaraz się okaże. Uwaga. Nie schodzi jak na razie nam paliwo jakoś szczególnie szybko. Bardzo powoli, dobra, czyli rzeczywiście to działa, fajnie. Dobra, to złote drzewo. To jest moment, w którym chcę zobaczyć, co leci ze złotego drzewa. A czy możemy na przykład kosić i jedno drzewo, i drugie drzewo jednocześnie? Niestety nie, tylko nie to.
A wiesz co, Piotrek, robią mrówki?
Co robią mrówki?
To one za mnie niszczą drzewo i ja nie używam kosiarki.
Ej, a sko- czekaj, czekaj, czekaj. Skąd ty masz te mrówki jeszcze raz? Dopiero teraz zauważyłem, że one za tobą chodzą.
Y, by- Na... Tak, na ogródku było jajko i najechałam na nie kosiarką i wykluły się mrówki.
What? Co? Ja też chcę. Ja też chcę takie jajko. O, nie zebrałeś kasy? <laughs> Zakosiłem kasę.
A.
Let's go, dobra. Ale teraz, uwaga, mega drzewo muszę rozwalić. Chcę zobaczyć, co z niego będzie. Bo tak długo walczę o to, żeby to mega drzewo zniszczyć. I zaraz się uda. Uwaga, dwieście życia jeszcze ma tylko.
O, tu jest jajko mrówki.
O, jest jajko mrówki. Nie, rozwaliłaś jajko mrówki.
O nie, chciałam ci dać. <laughs>
Dobra, trudno się mówi. Poczekam, zobaczymy. Zobaczymy. Jeszcze się pojawi na pewno nie jedno. Ej, zobacz, co tam jest. Tam jest jakiś złoty w ogóle ten. Złoty... E, te, jak to się nazywa? To na paliwo, no. Dobra, idę zaraz zobaczę, tylko rozwalę najpierw mega drzewo. trzy, dwa, jeden, zero i... Uuu, i co? Ej, nie tak dużo kasy jak myślałem. Jak na złote drzewo, wydawało mi się, że będzie więcej i będzie fajniejsze. Dobra, zobaczmy, co to jest. Napełnij dwa razy... Aha, super pump. Dwa razy obrażenia. Let's go. Czy, czyli to oznacza, że będę mógł teraz zawsze już tylko sobie refilować to tutaj? Ale fajnie i to tak szybko jeszcze dodatkowo. Lecę, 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 lecę. Dobra, trzeba wyłączyć, żeby szybciej biegać. I znowu na drzewo. I czy... Tak, rzeczywiście to działa. Dobra, na razie sobie rozwalamy to, żeby odblokować kolejny poziom, bo już mi się tutaj nudzi troszeczkę. Szybkie napełnianie? Nie wiem, co to jest, tak szczerze mówiąc. O, jajko mrówki! Zniszczyłem! O! Ty, też dostanę mrówkę.
Jaką masz?
Uwaga, uwaga, uwaga. Biała mrówka! Jest! Chodź, mróweczko. Chodź do mnie.
Hm.
Co ty dajesz? Mnożnik jakiś. E, uszkodzenia. O, jeden dodaje mi do obrażeń. Fajnie, bardzo mi się to podoba. I dobra, udało się, odblokowaliśmy kolejny świat. Więc lecimy. O, i mamy jeszcze tutaj prezenty.
Ile kasiory!
Jak się odblokowuje inny świat?
Wow, ile kasy! Nie kupuję, wystarczy, że przejdziesz ten poziom i sam się odblokowuje. Okej, i tu są jajka kolejne.
A.
Wow! I ciekawe, ile one kosztują? cztery i pół tysiąca. Chcę to! Kup! Znowu mrówki! Ty. Ale ciekawe, czy to są te same mrówki, czy jakieś inne. Czekoladową dostałem. Mam białą i czarną mrówkę. Jak fajnie. Poziom siedemnasty. Uszkodzenia trzydzieści dwa? Czy to są jakieś żarty? A to co to jest? Jakiś orb? Ej, czy te kamienie można rozwalić? Nie jestem do końca pewien, ale te uszkodzenia mam tak gigantyczne, że mi się wydaje, że to, to jest dobra mrówka. Chyba coś czuję, że mi się bardzo dobra trafiła. Okay. O nie! To się tylko jednorazowo za tyle... O kurde, ale wydałem kasy. Ile wydałem robuxów za coś tak plus beznadziejnego. No dobra, trudno się boi. Przynajmniej wie, wy wiecie, że nie warto tego brać. Uwaga. E, bierzemy kolejną kosiarkę. Kosztuje dwa tysiące. Co za chwilę sobie ją kupię. Bo wydałem niestety na tą mrówkę. O! Kaktusy się da. I one rzeczywiście... Aha, one tak atakują to. Fajne! Mega fajne! Jakby tak wyglądał złoty kaktus, to bym chętnie go rozwalał zawsze. Co jest grane? Złotego kaktusa, patrzcie. Rozwalamy go! trzy tysiące życia! Ja dziękuję za to. Na razie sobie podziękuję. Na razie chcę sobie kupić kolejną kosiarkę za dwa tysiące. Pyk. Oj, tą chcę. Jest! Kolejno dwanaście tysięcy, bardzo dużo, ale to nic. Dobra, zbieramy, zbieramy. Kaktusy, szybciutko, trzeba rozwalać. No nie, skończył mi się. Rzeczywiście ten zbiornik by się przydał nieskończony. No ale dobra, trudno się mówi. Tu są orby, które nie wiem do końca co dają, ale je zbieram. Bo może się okazać, że... O, zwiększyło mi pole! Uuu, ale szybko teraz rozwala. Zobaczcie w ogóle, jak szybko też rozwala mi to w tym sensie, że czterdzieści procent już mam. Do następnego świata. Już za chwilę będę mógł do kolejnego iść. Kolejny prezencik, kolejna kasiora. Uuu, idealnie, bo mogę sobie teraz kupić podwójny zbiornik. I teraz będę miał jeszcze więcej miejsca.
Ej, po tej suchej pustyni się jakoś wolno chodzi.
Tak, to prawda, no. Mi też się bardzo wolno chodzi. Dobra. I teraz dużego kaktusa spróbuję rozwalić. Tylko czy warto? Coś czuję, że nie warto w ogóle. To tak wygląda, tak jakby było nie warto tych wielkich tych rozwalać, bo one tak się wolno rozwala. Tak to długo trwa, że chyba nie. Dobra, wiecie co? Mam pomysł, co zrobię. Zobaczcie na to. Robię sklep i robię tak, maszyny. <laughs> Boską kosiarkę kupuję. Let's go! Boska kosiarka! Sorry, Dominika, że cię teraz tak wyprzedzę, ale mam gosk-, boską kosiarkę! Ja nie mogę!
Jezu, brzmi to... Brzmi to strasznie.
<laughs> O nie, szybko! <laughs> Jak szybko to idzie.
Boże, mam cały czas pusty zbiornik!
Ja nie mogę. Zaraz przejdę.
Nie da się kosić na piasku.
Ej, boska kosiarka jest zarobista. Mogłem ją kupić na samym początku. Ale tu szybko idzie teraz. Wow, dobra, mam kolejny zbiornik do kupienia. Całe szczęście, bo teraz będę miał tylko zbiorniki do kupienia. Okej, osiemdziesiąt dwa procent do kolejnego świata. Teraz to mnie ogranicza tylko i wyłącznie to, żeby jak najszybciej przychodzić z jednego levela na kolejny, bo tak szybko normalnie koszę.
Matko!
Ciu, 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 ciu.
dziewięćdziesiąt jeden procent. Znowu musisz? Nowe? Tutaj nie możesz w tym, bo to kosztuje robuxy niestety.
Tak. Jezu, co chwilę muszę tankować tę kosiarę.
<laughs> Ale do, no bo nie kup, nie kup, a kupiłaś sobie, odblokowałaś czy nie?
Co?
No bo możesz kupić sobie, żeby mieć większe zbiorniki. Żeby wie-, więcej jakby, no tu po prawej stronie, tam gdzie masz zbiornik.
Gdzie?
Masz kup plus. I sobie tam kupujesz lepsze zbiorni-, zbiorniki.
Aha.
Dobra, tutaj mamy ulepszenie zwierząt. E, więc to jest niepotrzebne zdecydowanie, bo teraz jedyne co potrzebuję to jest kosić to wszystko! I to drzewo złote! Ja chcę to drzewo złote zniszczyć. Jak szybko to poszło! dwadzieścia siedem tysięcy tak o, ciuch! I tutaj sto szesnaście kosztuje kolejne, bardzo dużo. Dobra, te jajka powinienem już zacząć chyba kupować. Chociaż z drugiej strony, czy to mi jest potrzebne, skoro ja mam boską kosiarkę? Po co mi to wszystko inne? Zobaczmy, co mamy jeszcze tutaj. O, dwa razy prędkość. Czemu nie? Zbiornik mi się skończył! Szybko napełniamy. Dobra. I teraz będziemy mogli biegać sobie dopiero. Jo! Ale szybko. Dobra, zostały nam <laughs> tylko, tylko zbiorniki do kupienia. No i jajka od czasu do czasu oczywiście, bo jajka są fajne po prostu do kupowania. Więc je oczywiście kupimy za chwilę. Szkoda, że ta kasa się sama nie zbiera, tylko tak wypada, ale dobra. Teraz to jak tak szybko lecimy, to mogę naprawdę już sobie zbierać wszystko. Jak tam się bawisz doma? Ja już jestem na zimowej krainie.
Hmm.
I rozwalam drzewo i tutaj, ciekawe co to jest, szybkie napełnienie. Szybko napełnić zbiornik gazu na tym poziomie. Hm, nie wiem o co chodzi, ale rozwalam dalej. Dobra, teraz to drzewo ma sens, żeby rozwalać, bo teraz dopiero je rozwalam w sekundę, więc to jest fajne. Zanim w ogóle kupię kolejne ulepszenie, to ja już przejdę do kolejnego świata, bo zobaczcie, już mam sześćdziesiąt dwa procent i, i co? I bardzo łatwo to idzie, nie wiem czemu, o co chodzi. Czemu ta gra jest taka prosta? <laughs> Strasznie łatwa. Dobra, zaraz będziemy mieli kolejny zbiornik, ale za to zamiast zbiornika możemy sobie kupić mm, jakieś jajko po prostu, żeby była zabawa, nie? Pobawmy się, zobaczmy co nam się trafi za dwadzieścia dwa tysiące. Jajko, uwaga i pyk. I zobaczcie w ogóle zero procent na te są wszystkie. Ło, jakie fa-, jaka fajna mróweczka w czapeczce. Wow, na pięćdziesiąt, a, ale nie, można mieć tylko dwa, dwa peciki założone. To założymy te dwa najlepsze. Ale fajna jest, kurczę, ma fajną czapę. Dobra, rozwalamy. Jest drzewo, lecimy! Okej, rozwalone. Ej, strasznie wolno to idzie, bo to nie nadąża odrosnąć po prostu za ta trawa. O nie.
Ja kupiłam sobie teraz inną kosiarkę.
Bardzo wolno to idzie. Dobra, kupuję kolejnego refila. Pyk. I teraz mamy sto dziesięć razy więcej niż poprzednie. Wow, ale będę miał teraz na długo paliwa. Zobaczcie. Ale się długo będzie napełniało. I teraz, ale jak się napełni, to będę miał na naprawdę mega długi czas. Okej, pyk. No rzeczywiście, ta trawa nie chce odrosnąć, nie wiem czemu. Przez cały czas ciężko coś jej idzie z tym odrastaniem. Ej, a może trzeba po prostu całą skosić i wtedy ona odrośnie? O nie, to może o to chodzić. Gdzie, gdzie jeszcze zostawiłem trawkę? Gdzieś jeszcze... O! Rozw- tak, przyszedłem! I co teraz?
I zaświeciło się wszystko. O tak, i się odrosła nowa trawa, okej. To trzeba robić pasy, a nie lecieć tak byle jak. Dobra, czyli to jest satysfakcjonująca gra. To jest to, co lubimy najbardziej. Magiczny las odblokowany. Lecimy. O, i zobaczcie, teraz to trzeba tak przechodzić. Okej, idziemy sobie tak, kosimy trawkę. I tak, i powrót teraz. I takie pasy trzeba, tak jak normalnie w prawdziwym życiu, tak samo się kosi trawę. Mówię wam, trzeba w ten sam sposób, bo inaczej zapomnicie po prostu, gdzie skosiliście, a gdzie nie. Bo to taka malutka różnica jest. Uwaga, tutaj teraz, szybciutkie teraz, pyk, pyk, o, i od razu przyjemniej. Zobaczcie, połowa pula pusta, a druga połowa jeszcze nie skoszona. Dobra, tutaj sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, mam strasznie dużo kasy. Ty, może za to można kupić sobie jeszcze kolejne. dziewięćset cztery milion prawie kosztuje kolejne. Ile to kosztuje? Grzyby! Okej, już jesteśmy bardzo blisko. To drzewo trzeba rozwalić i grzyby wszystkie. I jest jajko! O! Czy będę miał... Tak! Mam darmowego zwierzaka. Ciekawe jakiego. Uwaga, uwaga i... Czerwony demoniczna mrówka! Ale fajna.
Ja też mam demoniczną.
Tak, też masz? Ale fajna jest.
Tak.
pięćset osiemdziesiąty poziom? Nie wiem, o co chodzi, czemu ona jest taka gigantyczna, ale uuu, przeszliśmy. Jest i się odblokowało na nowo. Jest kolejne jajko? Nie, nie, nie. To jest... O, gaz mi się skończył. Nie, akurat przed jajkiem. Szybko trzeba iść napełnić, może to da mi boosta, żeby szybciej biegać. Niestety nie, to zwiększa pole. Pij, kosiarko, pij, żeby wystarczyć na długo. I akurat skończyło mi się pole powiększone. Ajajaj, niedobrze. No dobra, trudno się mówi. Wracam po to jajko. Chcę kolejną mrówkę. Uwaga. Pyk. I co? Jest. Uwaga, co tym razem trafimy? Uwaga i szczyt wulkanu. A, odblokowałem akurat kolejną mapę, dlatego. Mrówka do lodów. Okej, <laughs> spoko, nie wiem, do czego ona jest, ale jest do lodów. Wychodzi na co. Dobra, demoniczna teraz. Wulkaniczna znaczy ta mapka. Rozwalamy. Ale się dużo zarabia tutaj, ty, to jakiś, to jakiś ogródek bogatego typka. Tak mi się wydaje. Bo, bogaty ten, bogaty sąsiad akurat nas zatrudnił tutaj do tego. Ej, mam nadzieję, że tutaj też są jakieś jajka, bo chciałbym jakieś jajka sobie odblokować i sobie zobaczyć, czy coś mi się fajnego trafi. Wiem, że jest kamień, który też na pewno dużo kasy daje, ale te, te orby są przydatne, żeby... Co? Już mi się skończyło? Jak szybko! Potrzebujemy, słuchajcie, tego, złoty czołg. On jest też dziesięć razy lepszy niż ten poprzedni. Okej. Musimy zarobić jeszcze chwilę i ulepszyć sobie ten lepszy zbiornik. dziewięćset czterdzieści, czyli już jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo blisko. Uwaga, i udało się. Teraz kupujemy to i lecimy. Ciekawe, ile ich jeszcze zostało. Ej, niewiele! Okej, jest git. Tutaj, teraz tu. O, co to, co to da nam? Czerwone ulepszenie. Nie wiem, co daje czerwone ulepszenie, ale jakoś mam wrażenie, że przez chwilę byłem szybszy. Ej, co? Co to? Coś ja rozwalam? Dostaję jakąś kasę. Ej, co jest grane? Nie rozumiem tego do końca. Dobra, dawajcie to. Zbiornik. Szybko, napełniaj, pij. Okej, tutaj skoszone. Została nam tylko tutaj ta końcóweczka trawy. Kamień. Tutaj końcóweczka tego wulkanu i tutaj to na samym dole i będzie wszystko. Uwaga, fioletowe. O, zwiększone. Powiększone. O, i powinno być wszystko chyba. Tak jest, udało się! I teraz szybkie ulepszenie. Uwaga.
I teraz przechodzimy do kolejnej mapki. A ile potrzebujemy do kolejnego tego? pięć i sześć miliona. Dobra, lecimy. Cukierkowa kraina. Ciekawe, co na cukierkowej krainie nas czeka. Poza tym, że trawa! Jak w każdym nas czeka trawa tylko i wyłącznie. Ale oprócz tego mogą być jajka. I takie jajeczko bardzo chętnie bym przygarnął, więc mam nadzieję, że tutaj jakieś jest. No zobaczcie, trzeba iść tutaj do tych orbów, żeby zwiększyć sobie, poulepszać sobie. O nie, pusty zbiornik. Jakie to jest denerwujące, że trzeba wracać, to napełniać. Okej, mam kolejną mrówkę. Zobaczmy, co tym razem się wlosuje. Chciałbym jakąś mityczna bateria mrówka. Co jest? Który on ma? sześćdziesiąt dwa tysiące level? Ty, co nam się trafiło w ogóle? Ale mocna, potężna mrówka. Ej, i pusty zbiornik? Co się stało? Okej, i teraz zobaczmy to. Kupuję kolejny zbiornik. Pyk. Oj, oj, oj. Jest, kupione. trzydzieści osiem milionów za kolejny. Bardzo, bardzo dużo, ale trudno się mówi. Dobra. Trzeba znowu kosić trawę. Te mrówki niestety nie mają co robić. Przez to, że mam tak dobrą kosiarkę, to mrówki się nudzą. A chciałbym zobaczyć, jak one działają. Czy ja musiałbym założyć inną... Eee, nie chce mi się. Musiał założyć inną, gorszą kosiarkę. A po co nam gorsza kosiarka? Jak mamy taką boską kosiarkę. Zobaczcie, jak ona w ogóle wygląda. Zaraz będziemy mieli tyle kasy, że będziemy mogli po prostu sobie kupić mnóstwo kosiarek, żeby po prostu stały i tyle. I nawet nie były używane. Bo jestem fanem kosiarek. Jest... Kosiarki to moje ulubione rzeczy, jakie można kupić sobie po prostu. <laughs> Dlatego kupuję te kosiarki przez cały czas. Dobra, uwaga, przeszliśmy prawie mapkę. Okej, udało się. Mamy kolejny. I akurat nam zbiornik się skończył. Więc perfekcyjnie idziemy napełnić nasz zbiorniczek. trzydzieści osiem milionów kolejne. Ale tutaj jest, o kurde, to jest toksyczny teren. Trzeba uważać, żeby się nie sparzyć, żeby nie wejść w jakieś toksyny. I mam wrażenie, albo powiększyła mi się w ogóle ta wielkość. Co? Widzieliście to? Taki malutki paseczek zrobiłem tylko na jednym paliwie, ale to będzie trwało długo. No dobra, no to skoro tak, trzeba ulepszyć jak najszybciej zbiornik. Trzeba jak najszybciej iść, zarobić kasę i napełnić zbiornik. sto dwadzieścia siedem milionów? A, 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 a te trzysta czterdzieści. Ty, to ja zaraz będę miał normalnie na kolejne ulepszenie. Jak się dużo z tych beczek dostaje złotych. Ty, muszę... Muszę lecieć na tą złotą beczkę po prostu znowu znaleźć. Gdzie jest złota beczka? Chodźcie. Chodź tu, złota beczko. Tu jest jakaś maleńka, więc ona raczej nie powinna dać za, za dużo. Ale i tak, zawsze coś. Zawsze dodatkowa kasa. A gdzie ta duża? Ja chcę tą dużą znowu. Ona dała tak dużo kasiory. Jest jajko! Jest jajko, dobra. Weźmiemy to jajko. Może mi się trafi je... znowu mityczna mrówka, tylko że teraz z tego poziomu to będzie O P. Uwaga. Chciałbym tą rainbow. Znowu mityczna. Mrówka obsydianowa. Co to będzie? sto trzydzieści... sto trzydzieści osiem tysięcy poziom. Ona zadaje sto czterdzieści tysięcy obrażeń. Chciałbym ją przetestować naprawdę, ale nie mogę się doczekać, żeby przejść do kolejnego poziomu. Więc rozwalamy. sto trzydzieści trzy miliony. Okej. To niewiele, niewiele tak naprawdę. Teraz wiem przynajmniej, że na nowym poziomie jak wchodzimy, to trzeba wejść i od razu rozwalić tą największą strukturę, która jest. A tutaj nie ma akurat nic. Super. Cudownie, idealnie się złożyło. Napełniamy. I tutaj nie ma na tym poziomie totalnie nic. Ani tu, ani tutaj jajka nie widzę, ani nie widzę żadnej struktury. Okej, jest struktura, czy zdążę tylko do niej dojść.
Ile kasy? trzysta siedemdziesiąt dziewięć milionów! Kupujemy kolejne ulepszenie. I kolejne kosztuje dwa i osiem biliona. Coś czuję, że na kolejnej mapce będzie łatwo się zarabiało tyle kasy. Ale będę miał kasiory i wtedy będę mógł kupić mrówkę i dać na sam koniec Dominice. Zostańcie do samego końca, żeby zobaczyć, jak daję prezent i zobaczymy, jaka będzie reakcja, bo Dominika musiała zejść na chwilę, więc e, nie ma jej teraz przy komputerze. A jak zobaczy, jak dostanie ode mnie jakiegoś mega dobrego zwierzaka, to przejdzie wszystkie poziomy po prostu w sekundę. To będzie śmiesznie wyglądało. O, to jest fajne ulepszenie, jak mamy większe pole do rozwalania, nie? Patrzcie, jak to wszystko teraz szybko idzie. Ale trzeba pamiętać o tym, żeby mieć zawsze napełniony zbiornik, bo jak tylko to podniosę i nie mam napełnionego, to wszystko tracę, bo muszę tracę czas na to napełnienie. Dobra, mamy kolejny prezent, z nich się też dużo zarabiało, widziałem. I gitara. dziewięćset milionów, czyli tak naprawdę już mamy jedną trzecią tego, czego potrzebujemy, a tak naprawdę całość dostaniemy na kolejnym poziomie na pewno. Na plaży na pewno nam się będzie bardzo łatwo zarabiało. Tutaj coś czuję, że no będą miliony po prostu leciały, nie? To jest już działka mil- multimilionera. Tam kolejna to jest działka multimiliardera i wydaje mi się, że to jest w ogóle ostatnia działka. To jest działka tego, farmera. Zobaczcie. Ostatnia działka farmera, czyli pod jego domem, czyli to wszystko to była jego działka. On ma po prostu takie różne ogródki. Wow, mocne. Wow, ale mocne ulepszenie. Nic, straciłem zbiornik, a takie mocne ulepszenie. Mogłem tyle nakosić w tym czasie. O nie, straciłem to. Szkoda, że żadna nowa struktura tutaj się nie pojawiła, którą bym mógł rozwalić na szybko, żeby zdobyć, wiecie, mnóstwo kasiory od razu na starcie. Ej, tutaj coś jest. Ale nie zdążę. Nie, straciłem strukturę. Nie. Muszę po paliwo znowu lecieć. Strasznie wolno tutaj to idzie. I uwaga, zaraz sobie kupię. I kup! Jest! Kupione! Dobra, let's go. Teraz będziemy przynajmniej bardzo wolno tracić to, więc e, chociaż tyle. Jest palma, za którą się pewnie dużo zarabia. Pff, prawie bilion. Więc naprawdę jest nieźle. Mamy powiększoną znowu tutaj to. O, o, zobaczcie, zobaczcie. Co to było? Nie wiem, jakaś czaszka? Czy coś takiego? Nieważne, w każdym razie kolejne ulepszenie.
Halo?
Siema. Kolejne ulepszenie, słuchajcie, kosztuje dwadzieścia cztery biliony. Przecież to jest tyle kasiory. Ej, czy ja zdążę w ogóle rozwalić to wszystko? Tutaj. Zanim mi się skończy paliwo. O nie, jedna trawka. Jedna trawa. O, ale wypełniło. Pokazało, jakby wypełniło. Uwaga. Jest! Odblokowany kolejny poziom. Grunty rolnicze. Wow. Ej, to jest drugi. Okej, nie spodziewałem się, że jest jeszcze drugi świat, ale chyba wychodzi na to, że jest. Napełniamy szybciutko. Chcę kupić najlepsze ulepszenie w tym świecie i oczywiście jajko najlepsze. Uwaga, pytanie, czy da się skosić tą wielką, tą wielką tutaj, o, nie, nie da się tu tego skosić. Myślałem, że ten budynek da się skosić, ale da się na pewno skosić ten traktor. Uwaga, pyk, wiedziałem, jajko! Dobra, to jajko, które teraz otwieram, leci do ciebie. Ta mróweczka. Legendarna niebieska mrówka!
O kurde!
sześć i jeden miliona. O, ale jazda. W ogóle nie wiem, czy słyszałeś, Dominika, ale powiedziałem, że to, co teraz wypadnie, leci do ciebie. I to leci dokładnie do ciebie, tylko czekam, aż wejdziesz. Dawaj, wchodź.
Dobra.
Chcę ci wysłać tą mrówkę, szybko.
<laughs> Wow!
Dawaj, jest, dobra, uwaga.
Zawsze marzyłam, żeby dostać legendarną mrówkę.
Wyślij handele. Wysłałem i uwaga, okej, uwaga, i gdzie ona jest? To jest ta? To jest ta.
Doma, bierz mrówkę.
Ja ci dam różową.
Chcesz się... Tak, na pewno chcę. O, ale to będzie mocne, masz sześć i jeden miliona. Zaakceptuj. O kurde, wysłałem ci tą mróweczkę.
Ale super.
Ciekawe, jak szybko teraz będziesz rozwalała wszystko. Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. No niestety, kosić tak czy siak musisz, ale przynajmniej te gigantyczne struktury będziesz gi- rozwalała od razu na starcie. A ja robię to, słuchajcie.
Dobra.
Uwaga, rozwaliłem traktor.
Dziękuję.
Teraz musimy tylko zebrać... Nie, jeszcze zabrakło. Jeszcze nie stać mnie. Prawie, jest bardzo blisko. Uwaga, ajajaj, dwadzieścia cztery, no chcę to zrobić już. Nie, nie skoń... Nie, <laughs> zabrakło. O, w sumie te maszyny mógłbym sobie pokupować teraz, bo one są tak tanie. Zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest tanie. Jakie to jest wszystko tanie. Tylko to, te, tego nie chcę kupować. Ej, o, o, ja nie chcę tej kosiarki, bo ona jest za słaba. Za słaba kosiarka. Szybko, to. Dobra, gitara. Już się bałem przez chwilę, że straciłem tamtą kosiarkę. Jest, udało się. Kupujemy ostatnie ulepszenie i lecimy do kolejnego świata. Ej, czy... Mityczna, rubinowa mrówka tym razem. Dobra, tą ja zakładam. Ta należy do mnie. jeden i cztery miliona, podoba mi się. Fajnie. Ulepszenie, uwaga. Kupione i o to chodzi. Wykonane. Teraz jeszcze skosić kilka trawników. I zobaczcie, bo jest osiemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto! Odblokowano nowy świat! Wow! Wow, to jest dopiero... O kurde, ile to, ile tu jest światów? Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z ogrodnika, żebyśmy skosili więcej trawników i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.